Przykro mi, oprócz wyrzutków F B I nikogo tu nie znajdziesz. Witaj, agencie Mulder.
Agent Mulder.
Dana Scully, przydzielono mnie do pracy z
I'm Dana Scully. I've been assigned to work with you.
Oh, isn't it nice to be suddenly so highly regarded?
tobą. Jak miło, że ktoś mnie nagle docenił.
So who did you tick off to get stuck with this entail, Scully?
Komu się naraziłaś, że cię tu zesłano?
Actually, I'm looking forward to working with you.
Cieszę się, że będziemy razem pracować.
I've heard a lot about you.
Sporo o tobie słyszałam.
Oh, really?
Doprawdy?
I was under the impression that you were sent to spy on me.
Odniosłem wrażenie, że przyszłaś mnie szpiegować. Jeśli wątpisz w moje kwalifikacje, jesteś
If you have any doubt about my qualifications or credentials,
You're a medical doctor.
doktorem medycyny, wykładasz w akademii, masz licencjat z fizyki.
You teach at the academy. You did your undergraduate degree in physics.
Napisałaś pracę pod tytułem Paradoks Baseniar na Twitchu, nowe ujęcie.
Einstein's Twin Paradox, a new interpretation. Dana Scully's senior thesis. Now that's a credential.
To dopiero coś i wszystko jest ilustrowane.
Rewriting Einstein.
did you bother to read it?
Oglądałeś?
I did.
No raczej, podobało mi się.
I liked it. It's just that in most of my work, the laws of physics rarely seem to apply.
Chociaż rzadko mam do czynienia z baseniarami.
Maybe I can get your medical opinion on this, though.
Ale może zasięgnę twojej lekarskiej opinii w tej dziwnej sprawie. Mężczyzna z Krakowa.
Oregon female, age twenty-one, no explainable cause of death.
Jest dorosły, a dalej namiętnie gra w gry wideo. Badania psychologiczne niczego nie wykazały.
Autopsy shows nothing. Zip.
Podczas rezonansu magnetycznego głowy jednak znaleziono kilka guzów, które uciskają mózg.
There are, however, these two distinct marks on her lower back. Doctor Scully, can you I D these marks?
Jak myślisz, co mogą powodować? Może nerwica?
Needle punctures, maybe. An animal bite?
Problemy z zasypianiem, a tym samym podkrążone oczy?
Electrocution of some kind?
How's your chemistry?
A jak u ciebie z matematyką?
This is the substance found in the surrounding tissue.
Spójrz, to lista gier, którą stworzył. W sensie kupionych gier?
It's organic.
Nie wiem, zainstalowanych lub uruchomionych?
I don't know. Is it some kind of synthetic protein?
Beats me.
Nie jestem pewien, ale wychodzi na to, że je wszystkie ukończył.
I've never seen it before either. But here it is again in Sturgis, South Dakota, and again in Shamrock, Texas.
A to kolejne gry, które ma w planie przejść. Cała długa lista. Masz jakąś teorię?
Do you have a theory?
I have plenty of theories.
Mam wiele teorii. Wytłumacz mi, dlaczego ktoś może chcieć przechodzić tyle gier.
Maybe what you can explain to me is why it's Bureau policy to label these cases as unexplained phenomena and ignore them.
I jeszcze to wszystko tak dokładnie dokumentować.
Do you believe in the existence of extraterrestrials?
Wierzysz może w istnienie no-life'ów? Logicznie rzecz biorąc, nie.
Logically, I would have to say no. Given the distances needed to travel from the far reaches of space, the energy requirements would exceed a spacecraft's capabilities.
Zakładając ilość godzin, jaką trzeba poświęcić na granie, zużycie prądu i ogrom sprzętu, jaki trzeba kupić, konwencjonalna wiedza.
Conventional wisdom.
To jest jego kanał na Twitchu, gdzie streamuje przechodzenie tych wszystkich gier od ponad ośmiu lat.
You know this Oregon female? She's the fourth person in her graduating class to die under mysterious circumstances.
W porywach może dla dwóch, trzech widzów.
Now, when convention and science offer us no answers, might we not finally turn to the fantastic as a plausibility?
Skoro zawodzi nas nauka, może warto wreszcie zwrócić się ku fantastyce.
The girl obviously died of something.
Coś musiało spowodować chęć grania w te gry. Jeśli faktycznie wszystko streamuje, to pewnie nie każdą grę, albo coś naciąga.
If it was natural causes, it's plausible that there was something missed in the postmortem. If she was murdered, it's plausible there was a sloppy investigation.
A jeśli faktycznie tyle gra, to musi mieć silną depresję.
What I find fantastic is any notion that there are answers beyond the realm of science.
Dla mnie granie w tyle gier to coś, co ciężko objąć wyobraźnią.
The answers are there.
Odpowiedzi czekają. Trzeba tylko wiedzieć, gdzie ich szukać.
You just have to know where to look.
Od czego mamy ten super szybki światłowód w biurze?
That's why the good guy and the F B I. See you tomorrow morning, Scully.
Widzimy się jutro z samego rana.
Bright and early. We leave for the very plausible state of Oregon at eight A M
Zaczynamy oglądać stream Pieca o ósmej rano.